dwudziestego dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwunastego roku w sali konferencyjnej Urzędu Miejskiego w Halinowie odbyła się dwudziesta piąta sesja Rady Miejskiej w Halinowie. Na początku sesji burmistrz Halinowa Adam Ciszkowski przedstawił informację ze swojej działalności w okresie między sesjami. Ponadto zastępca burmistrza Adam Sekmistrz poinformował o najważniejszych pracach inwestycyjnych. Sekretarz Halinowa Robert Grubek przedstawił sprawozdanie z działalności Urzędu Miejskiego w okresie wakacyjnym oraz poinformował zebranych o przeprowadzonych konkursach w placówkach oświatowych na terenie gminy. Zmiany nastąpiły w dwóch placówkach. Nowym dyrektorem w zespole szkolno-przedszkolnym w Cisiu została pani Barbara Czułowska, a od pierwszego września dwa tysiące dwunastego roku szkołą podstawową w Brzezinach pokieruje pani Marzena Wiśniarska. Dyrektorem w szkole podstawowej w Chobocie została ponownie wybrana pani Małgorzata Szklarska. W punkcie interpelacje, zapytania i wolne wnioski radni Halinowa zadawali wiele pytań, na które odpowiadali burmistrz wraz z kierownictwem. Przewodniczący Rady Miejskiej w Halinowie Marcin Pietrusiński zapytał o termin realizacji nowych inwestycji współfinansowanych ze środków gminnych, budowę ulicy Stołecznej oraz budowę chodnika od Długiej Szlacheckiej do Budzisk. Burmistrz odpowiedział, że wykonawcy zostali wprowadzeni na budowy i już od września rozpoczną się stosowne prace. Porządek obrad dwudziestej piątej sesji Rady Miejskiej w Halinowie obejmował osiemnaście punktów, w tym sześć projektów uchwał, między innymi w sprawie zmian w budżecie oraz wieloletniej prognozie finansowej. Ważnym punktem obrad dwudziestej piątej sesji Rady Miejskiej w Halinowie była dyskusja dotycząca bezpieczeństwa publicznego na terenie gminy Halinów. Szczegółowe dane w tej sprawie przedstawił prezes oddziału Miejsko-Gminnego Związków Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej w Halinowie Krzysztof Mościcki.
W dniu dzisiejszym został przedstawiony raport o stanie bezpieczeństwa i działaniach Ochotniczych Straży Pożarnych w gminie Halinów. Na terenie gminy Halinów istnieją trzy jednostki Straży Pożarnej. Jest to Ochotnicza Straż Pożarna w Okuniewie, Ochotnicza Straż Pożarna w Długiej Kościelnej i Ochotnicza Straż Pożarna w Cisiu. Pierwsze dwie jednostki, jednostki należą do Krajowego Systemu Ratownictwa, Ratownictwa Gaśniczego i wszystkie te jednostki pełnią bardzo odpowiedzialną społeczną służbę i są bardzo ważnym ogniwem w systemie zabezpieczenia przeciwpożarowego na terenie nie tylko gminy Halinów, ale i całego powiatu mińskiego. Uważam, że praca społeczników w Ochotniczych Strażach Pożarnych zasługuje na najwyższe uznanie. Są to ludzie, którzy z narażeniem własnego życia poświęcają swój własny czas, swoje umiejętności, aby ratować często mienie, życie i dorobek drugiego człowieka. W ubiegłym roku bardzo istotnym elementem działalności Straży Pożarnej był fakt podtopień i różnych niedogodnień atmosferycznych, gdzie straże pożarne interweniowały setki razy, dając dowód swojego, swojego zaangażowania. Dziękuję.